Informuję, że obrady sesji są nagrywane. Na podstawie artykułu dwudziestego ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym otwieram pięćdziesiątą siódmą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej Radzynia Chełmińskiego. Serdecznie witam wszystkich radnych. Witam pana burmistrza i jego współpracowników. Wysoka Rado, stwierdzam, iż w sesji na stan piętnastu radnych uczestniczy dziesięć radnych, co stanowi kworum, przy którym może obradować i podejmować uchwały Rada Miejska. Kolejny punkt to przedstawienie porządku obrad. Każdy z radnych otrzymał porządek obrad dzisiejszej sesji, więc nie zachodzi potrzeba jego odczytywania. Czy są jeszcze jakieś ewentualne wnioski w sprawie zmiany porządku obrad? Pan burmistrz, proszę bardzo.
Tak, tak, panie przewodniczący, ja bym chciał wycofać jedną uchwałę, która została tu wprowadzona. Dotyczy ona zbycia działki. Nie dlatego, że nie chcę, żeby ona została zbyta, tylko chcę tę uchwałę wprowadzić w terminie późniejszym, ponieważ jak wszyscy Państwo wiedzą, na terenie Zielonej, tak zwanej Zielonej Góry będzie, jest prowadzona inwestycja, która wykona infrastrukturę tego, te, tego terenu, czyli drogi, oświetlenie, kanalizacja deszczowa i tak dalej. I do czasu, kiedy nie uzyskamy pozwolenia na budowę, chciałbym, żeby te działki mogłyby one ograniczyć po prostu tutaj działalność tejże inwestycji. Z chwilą, kiedy uzyskamy pozwolenie na budowę i będzie umiejscowiona już kanalizacja deszczowa, co na tych działkach już będzie wybudowane. I to jest ta jedyna po prostu przeszkoda, która opóźnia podjęcie tej uchwały. Dziękuję.
Czy są może, czy jest jeszcze jakiś wniosek o zmianę porządku obrad? Nie ma. Kto jest za tym, aby ten, to jest y, punkt jedenasty, który pan burmistrz wskazał, y, zdjąć z dzisiejszej sesji, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Nie, nie, nie. Ręcznie głosujemy. Yy, przegłosujemy teraz cały porządek obrad z poprawką, którą przyjęliśmy ze zdjęciem tego punktu z obrad. Kto jest za przyjęciem porządku obrad? Proszę podnieść rękę.
Przystępujemy do realizacji porządku obrad. Szanowni radni, drodzy goście. Punkt czwarty porządku obrad to przyjęcie protokołu z wglądu w biurze Rady i do dnia dzisiejszego nie zgłoszono żadnej uwagi. Czy obecnie ktoś z radnych chciałby wnieść swoje uwagi? Jeżeli nie, to kto jest za przyjęciem protokołu bez odczytywania, proszę podnieść rękę. Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu? Stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła protokół z pięćdziesiątej szóstej sesji Rady Miejskiej bez odczytywania. Kolejny punkt porządku obrad to podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na utworzenie spółki Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa K Z N Pojezierze. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Proszę o odczytanie projektu uchwały, druk numer jeden.
Uchwała nr czterysta dwadzieścia sześć łamane na dwadzieścia trzy Rady Miejskiej Radzynia Chełmińskiego z dnia drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie wyrażenia zgody na utworzenie spółki Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa K Z N Pojezierze, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy ustęp pierwszy. Wyraża się zgodę na utworzenie przez Gminę Miasto i Gminę Radzyń Chełmiński spółki pod firmą społeczną, Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa K Z N Pojezierze, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Elblągu, zwaną dalej spółką, której udziałowcem będzie także Krajowy Zasób Nieruchomości na zasadach określonych w ustawie z dnia dwudziestego lipca dwa tysiące siedemnastego roku o Krajowym Zasobie Nieruchomości, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pozycja tysiąc pięćdziesiąt cztery. Ustęp drugi. Podstawowym celem działalności spółki jest budowanie domów mieszkalnych oraz ich eksploatacja na zasadach najmu zgodnie z przepisami, z przepisami ustawy z dnia dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku o społecznych formach rozwoju mieszkalnictwa, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pozycja siedemset dziewięćdziesiąt i tysiąc sto czternaście. Paragraf drugi. Środki na pokrycie kapitału zakładowego spółki pochodzić będą z określonych przez burmistrza miasta i gminy Radzyń Chełmiński wkładów pieniężnych lub niepieniężnych. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Radzyń Chełmiński. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję. Otwieram dyskusję nad odczytanym projektem uchwały. Pan burmistrz, proszę bardzo.
Ja tu chciałem poinformować, że na komisjach była no, godzinna dyskusja na ten temat z udziałem osoby, która no, ma wiedzę na ten temat i, i uczestnikiem jest tworzenia takich spółek. I wszystkie pytania zostały po prostu, można powiedzieć, wyczerpane. Radni mają wiedzę w pełni w, tej, w tym zakresie. Natomiast w trakcie tworzenia tej spółki, to będzie proces, będziemy na, na bieżąco informować mieszkańców, nie tylko radnych, ale także mieszkańców w tym zakresie, a to jest dopiero po kilku miesiącach, kiedy ta spółka po prostu powstanie. A więc myślę, że tutaj dyskusja została wyczerpana, bo trwała bardzo długa na komisjach. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania?
Jeżeli nie ma pytań, to przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Ale jest... To głosowało dziesięciu radnych, dziesięć głosów jest za, uchwała została podjęta. Dziękuję. Szanowni radni, drodzy goście, kolejny punkt porządku obrad to podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia wniosku o wsparcie ze środków Rządowego Funduszu Rozwoju Mieszkalnictwa na sfinansowanie objęcia udziałów w tworzonej społecznej inicjatywie mieszkaniowej. Proszę o odczytanie projektu uchwały, druk numer dwa.
Uchwała nr czterysta dwadzieścia siedem łamane na dwadzieścia trzy Rady Miejskiej Radzynia Chełmińskiego z dnia dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zatwierdzenia wniosku o wsparcie ze środków Rządowego Funduszu Rozwoju Mieszkalnictwa na sfinansowanie objęcia udziału w tworzonej społecznej inicjatywie mieszkaniowej. Uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Zatwierdza się wniosek burmistrza miasta i gminy Radzyń Chełmiński do ministra właściwego do spraw rozwoju regionalnego o wsparcie ze środków Rządowego Funduszu Rozwoju na objęciu przez gminę odpowiedzialnością społecznej inicjatywie mieszkaniowej zgodnie z zasadami określonymi w ustawie z dnia dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku o społecznych formach rozwoju mieszkalnictwa. Wniosek, o którym mowa w ustępie pierwszym, stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję. Otwieram dyskusję nad odczytanym projektem uchwały.
Jeszcze raz.
To jest druga.
Tak, to ja muszę wystąpić do ministerstwa o, o te pieniądze i muszę mieć od państwa upoważnienie w, te, w tym zakresie. Tak, dziękuję.
Czy są pytania jeszcze? Jeżeli nie ma pytań, to przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu?
Za, dobra. A następne chyba będziemy tym i głosować imiennie, bo to... A i umie się...
Głosowało dziesięciu radnych, dziesięć głosów jest za. Uchwała została podjęta. Dziękuję. Kolejny punkt porządku obrad to podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Radzyń Chełmiński na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Proszę o czytanie projektu uchwały, druk numer trzy.
drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Paragraf pierwszy. Paragraf pierwszy otrzymuje brzmienie. Paragraf pierwszy. Łączna kwota dochodów budżetu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w wysokości trzydzieści cztery miliony sześćset trzydzieści jeden tysięcy osiemnaście złotych osiemdziesiąt siedem groszy, z tego podpunkt pierwszy. Dochody bieżące w wysokości dwadzieścia dziewięć milionów dwieście osiem tysięcy dwieście dwa złote osiemdziesiąt siedem groszy.
Podpunkt drugi. Dochody majątkowe w wysokości pięć milionów czterysta dwadzieścia dwa tysiące osiemset szesnaście złotych. Załącznik numer jeden. Plan dochodów na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w pozycjach określonych w paragrafie pierwszym zmienia się jak w załączniku numer jeden do uchwały. Paragraf drugi. Paragraf drugi otrzymuje brzmienie. Paragraf drugi. Łączna kwota wydatków budżetu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w wysokości czterdzieści trzy miliony sto siedemdziesiąt dwa tysiące osiemnaście złotych osiemdziesiąt siedem groszy. Z tego wydatki bieżące w wysokości trzydzieści jeden milionów osiemset dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta trzydzieści jeden złotych osiemdziesiąt siedem groszy, w tym podpunkt A. Wynagrodzenia i składki od nich naliczane w wysokości trzynaście milionów dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy siedemset osiemdziesiąt osiem złotych jedenaście groszy. Podpunkt B. Wydatki związane z realizacją zadań statutowych w wysokości dwanaście milionów sześćset osiem tysięcy trzysta pięćdziesiąt sześć złotych pięćdziesiąt trzy grosze. Podpunkt C. Dotacje na zadania bieżące sześćset trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset złotych. Podpunkt D. Świadczenia na rzecz osób fizycznych w wysokości cztery miliony siedemnaście tysięcy sto cztery złote zero siedem groszy. Podpunkt E. Wydatki na programy finansowane z udziałem środków, o których mowa w artykule piątym ustęp pierwszy punkt drugi i trzeci ustawy o finansach publicznych w wysokości osiemset pięćdziesiąt pięć tysięcy sto osiemdziesiąt trzy złote szesnaście groszy. Podpunkt F. Obsługa długu w wysokości czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy. Ustęp drugi. Wydatki majątkowe w wysokości jedenaście milionów trzysta czterdzieści dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem złotych. W tym podpunkt A. Inwestycje i zakupy inwestycyjne w wysokości jedenaście milionów trzysta czterdzieści dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem złotych, w tym na programy finansowane z udziałem środków, o których mowa w artykule piątym ustęp pierwszy punkt drugi i trzeci ustawy o finansach publicznych w wysokości trzysta dwadzieścia sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych. Dotacje celowe na zadania inwestycyjne w wysokości pięćset dwadzieścia cztery tysiące czterysta dziewięć złotych. Rezerwa na inwestycje i zakupy inwestycyjne w wysokości zero złotych. Załącznik numer dwa. Plan wydatków na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w pozycjach określonych w paragrafie drugim zmienia się jak w załączniku numer dwa do uchwały. Paragraf trzeci. Deficyt budżetu w wysokości osiem milionów pięćset czterdzieści jeden tysięcy zostanie sfinansowany. Podpunkt pierwszy. Przychodami z tytułu wolnych środków, o których mowa w artykule dwieście siedemnaście ustęp drugi punkt szósty ustawy w wysokości cztery miliony dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy. Podpunkt drugi. Nadwyżką z lat ubiegłych w wysokości trzy miliony dwieście trzydzieści jeden trzydzieści siedem złotych dwadzieścia cztery grosze. Podpunkt trzeci. Niewykorzystanymi środkami pieniężnymi na rachunku bieżącym budżetu wynikającymi z rozliczenia dochodów i wydatków nimi finansowanych związanych ze szczególnymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w obrębnych, w odrębnych ustawach oraz wynikających z rozliczenia środków określonych w artykule piątym ustęp pierwszy punkt drugi i dotacji na realizację programu, projektu lub zadania finansowego z udziałem tych środków w wysokości trzysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dwa złote siedemdziesiąt sześć groszy. Paragraf czwarty. Określa się łączną kwotę planowanych przychodów w wysokości dziewięć milionów jedenaście tysięcy i łączną kwotę planowanych rozchodów w wysokości czterysta siedemdziesiąt tysięcy zgodnie z załącznikiem numer trzy. Paragraf piąty. Paragraf piąty otrzymuje brzmienie. Paragraf piąty ustęp pierwszy. Limity wydatków na zadania inwestycyjne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zgodnie z załącznikiem numer cztery. Ustęp drugi. Wydatki na programy i projekty realizowane z udziałem środków pochodzących z funduszy strukturalnych i Funduszu Spójności milion sto osiemdziesiąt dwa tysiące trzydzieści trzy złote szesnaście groszy. Paragraf szósty. Paragraf szósty otrzymuje brzmienie. Paragraf szósty. Dochody i wydatki związane z realizacją ustęp pierwszy. Zadań z zakresu administracyjnych jednostce samorządu terytorialnego odrębnymi ustawami. Dochody w wysokości trzy miliony sześćset trzydzieści cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt jeden złotych trzy grosze. Wydatki w wysokości dziewiętnaście groszy pozostają bez zmian. Ustęp drugi. Zadań wykonywanych na mocy porozumień z organami administracji rządowej w wysokości dwadzieścia siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt dziewięć złotych szesnaście groszy zgodnie z załącznikiem numer sześć do ustawy. Paragraf siódmy. Paragraf ósmy otrzymuje brzmienie. Paragraf ósmy. Zestawienie planowanych dotacji udzielanych z budżetu gminy. Ustęp pierwszy. Dotacje dla jednostek sektora finansów publicznych w wysokości osiemset osiemdziesiąt cztery tysiące osiemdziesiąt sześć groszy siedemdziesiąt dwa złote. Ustęp drugi. Dotacje dla jednostek spoza sektora finansów publicznych w wysokości dwieście siedemdziesiąt tysięcy dziewięćset złotych zgodnie z załącznikiem numer pięć do uchwały. Paragraf ósmy. Paragraf dziewiąty otrzymuje brzmienie. Paragraf dziewiąty. Określa się plan wpływów i wydatków związanych z gromadzeniem środków z opłat i kar za korzystanie ze środowiska. Ustęp pierwszy. Wpływy w wysokości pięć tysięcy. Ustęp drugi. Wydatki w wysokości pięć tysięcy zgodnie z załącznikiem numer siedem do uchwały. Paragraf dziewiąty. Paragraf dwunasty otrzymuje brzmienie. Paragraf dwunasty. Plan przychodów, dochodów i wydatków środków otrzymanych z Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Przychody w wysokości pięćset jeden tysięcy dziewięćdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt osiem groszy. Dochody w wysokości milion dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Wydatki w wysokości milion siedemset czterdzieści tysięcy osiemset trzydzieści dziewięć złotych siedemnaście groszy zgodnie z załącznikiem numer osiem do uchwały. Paragraf dziesiąty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Radzyń Chełmiński. Paragraf jedenasty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega opublikowaniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Dziękuję. Otwieram dyskusję nad odczytanym projektem uchwały. Pan burmistrz, proszę bardzo.
Chciałem powiedzieć, że przyczyną tej dzisiejszej sesji to jest przede wszystkim no, zmienienie budżetu inwestycyjnego. Chodzi o przetarg, który został, jest w trakcie rozstrzygania na sześć dróg na terenie naszej gminy i z uwagi na wyższe ceny po prostu wystąpiłem do Rady Miejskiej o dołożenie tych pieniążków do tej kwoty, która jest kwotą przetargową. I od tego zależy po prostu, no, czy ta inwestycja będzie robiona, czy też nie, o decyzji tutaj państwa radnych. Na komisjach przeszło to pozytywnie, więc jestem spokojny. Była zgodność, że te sześć dróg należy kontynuować w tym roku, a nie odkładać na przyszły rok. A przy okazji również tej dzisiejszej sesji no, dołączone zostały jeszcze inne uchwały, które no, mogły poczekać, ale jak jest okazja, to je tutaj dołączyliśmy. Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie ma pytań, to przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu?
Nie wchodzi.
Z uwagi na to, że internet nie działa, czy tablety nie działają, nie wiem, co się dzieje, przejdziemy do głosowania imiennego.
Mhm.
Bednarczyk, proszę mówić, jak się